Siemaneczko, z tej strony Dzonyteam. <clears throat> Dziś zagramy sobie w Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. No, jak sami wiecie, że sezon pierwszy. Jeden, można powiedzieć, z ostatnich odcinków. Jeszcze chyba z jeden się pojawi, albo dwa. Zobaczymy. Ale jak widzicie, zakupiłem sobie takiego J C B Fastracka trzysta, o ile się nie mylę. trzy dwieście, przepraszam. trzy tysiące dwieście i ten op-, i opryskiwacz taki dosyć duży, duży. Ale co, bierzemy się do roboty, bo jak już mówiłem, w dzisiejszym odcinku yy, będziemy sobie pryskać pola. Yy, ogólnie Arka dzisiaj ze mną nie ma, jak widzicie. No nie wiem, chyba jeszcze śpi, bo do niego dzwoniłem, to ale się nie odzywał coś. Także w zasadzie trochę późno poszliśmy spać, to się nie ma co dziwić. No i tak o dziewiątej wstałem, także jest to fajnie, okej. Bo już mogę wam nawet powiedzieć, o której poszliśmy spać. Coś po czwartej, jadę tam jeszcze, no, coś po czwartej. Poszliśmy spać, także dosyć spoko. U-, udało się ogarnąć właśnie ten filmik. Ogólnie sorki za mm, w ostatnim odcinku właśnie z Arkiem te, te ten co był. Sorki ogólnie za głośność. Mówię tutaj o akurat, akurat o Arku. Bo coś cicho, nie wiem czemu, ale jak on włącza u siebie nagrywanie, to automatycznie mi go ścisza. I mam go wtedy ciszej. Nie wiem, po prostu będę musiał coś zrobić, żeby był głośniej. Ale to już w kolejnym odcinku. Myślę, że i tak wam się ten odcinek, ten odcinek spodoba w miarę. Jak widzicie, no, nawet fajnie to pryska. Dosyć duży ten opryskiwacz, także szybko myślę, że to pójdzie. Ogólnie muzyczka myślę, że też będzie spoko, właśnie nową pobierałem dzisiaj. Kurde, tak jedziemy. A ogólnie mapę już praktycznie można powiedzieć, że już wybraliśmy. Teraz tylko będziemy sobie kompletować modpack właśnie na tą polską serię. Także tylko czekać. Myślę, że już w kole-, następnym tygodniu na pewno się zacznie jakoś. Może jeszcze, nie wiem, bo dzisiaj mam ogólnie sobotę, jak to nagrywam rano. Niedawno właśnie wrzuciłem filmik. Nagrywam kolejny właśnie teraz, potem go, jutro go wstawię w niedzielę. A dzisiaj w sobotę myślę, znaczy no dzisiaj, no ja mówię dzisiaj, ale wy to będziecie oglądać jutro, czyli w niedzielę ten filmik, co teraz nagrywam. Ale jeszcze, jeszcze myślę, że wstawię sklejankę w sobotę wieczorem, że będzie spoko.
Myślę, że nie jakoś tak najgorzej. Wezmę J C B-ka, bo fajnie wygląda. Po drugie ma takie też w miarę wąskie opony, tak jak dokładnie tak jak ten opryskiwacz. Nawet chyba wąższe trochę niż ten opryskiwacz, ale to mniejsze z tym. Chodzi o to, żeby jak najszybciej ten, to zrobić, to ten oprysk. Jak sami dobrze wiecie, tutaj będzie ten, jak to się mówi. To idzie po prostu na biogazownię. O kurde, zaczepiłem. Chcę po prostu zrobić odcinek z koszenia kubku na sieczkę. Dobra, przeszło. Tu znowu znak. Ja tam nie, nie, nie przejadę. Czy pewnie bym przejechał, ale... A dobra, przewrócił się. <laughs> Też dobre. Tyle wysiłku na marne. Ja tu staram się jakoś to realnie zrobić, a on się jeszcze mi przewrócił. Najlepsze w to. <clears throat> Ogólnie tą muzykę, co teraz leci w tej minucie, to już pewnie znacie na pamięć, bo dosyć często ją włączam, bo po prostu tak ją lubię. Ale wiadomo, po, po pewnym czasie na pewno się znudzi. To jest nieuniknione, ale na razie mi się podoba i dlatego leci. Kurde, fajny ten J C B, taki dosyć przestronny, muszę powiedzieć. Aha, ogólnie jeżeli ktoś oglądał teraz do tej, do tej minuty, to niech przeoglądał do piątej minuty, czy coś w ten sposób. Czy oglądałem do połowy, nie wiem, coś takiego mniej więcej napiszcie, to będę wiedział bynajmniej, czy ktoś oglądał chociaż mnie do tej minuty. No widzicie, kurde, no tak to wyszło z tą serią, no nic na to nie poradzę, no. Coś czuję, że wam też już pewnie się znudziła ta mapa, bo ogólnie już chyba nikt, nie wiem, może ktoś jeszcze nagrywa, nie mówię, że nie, ale ogólnie siebie się bynajmniej wydaje, że już nikt nie nagrywa na oryginalnej mapie. Bynajmniej ja mam takie wrażenie. Mi się ta mapa też już znudziła. Muszę powiedzieć, o ile można grać. Zaraz wam powiem ogólnie, ile ja mam tu przegranych godzin na tej mapie. Nie wiem, z trzydzieści może? <clears throat> Teraz będzie kolejna fajna muza. A ogólnie sorry, że w tamtym odcinku była trochę cicha muzyka. Ale ja ogólnie puszczam to z odtwarzacza na kompie i zapomniałem, że jak niepotrzebnie, bo ja ogólnie wczoraj właśnie jak ten, to ściszyłem sobie w odtwarzaczu głośność muzyki, chociaż niepotrzebnie, bo mogłem mieć na full. Tak jak teraz słyszycie mnie yy, dobrze, muzyka też jest ok. I gra. Nie jest zbyt głośno nic ten. Czy muzyka nawet jest ogólnie spoko z głośnością.
A już pole jedno praktycznie skończone. No to będzie, będzie trzeba się troszkę tutaj <clears throat> nawrócić. Ulicy nie opryskałem, także okej. Okay. Dobra. Dobra, pole z kukurydzą mamy ogarnięte. Także sobie lecimy. Myślę, że muzyki mi starczy, bo ogólnie <clears throat> za dużo muzyk sobie nie dodałem. Może chyba z sześć siedem. Powinno mi starczyć, bo mam siedem minut, jedno pole ogarnięte, największe w zasadzie. A właśnie, ogólnie dzisiaj nie Marka. Ja już mówiłem chyba na początku, że on śpi jeszcze. Chyba, bo się nie odzywa. Dzwoniłem do niego dwa razy. Na Facebooku go nie ma. Także prawdopodobnie jeszcze śpi. A niech śpi. Co, opuścimy trochę. Dobra. Nawet spoko to wygląda moim zdaniem. Taki odcineczek krótki z opryskiem. Będzie miał może z piętnaście minut. No tutaj jeszcze... No tu na trzy przejazdy myślę, że ogarniemy to pole. <clears throat> Ogólnie myślałem, żeby wziąć ten duży opryskiwacz New Hollanda, ale stwierdziłem, że nie będę go brał, wezmę po prostu. Będę musiał zaraz jeszcze miniaturkę zrobić, bo potem <clears throat> zapomnę. Sorki, ale lekko mi w gardle przysycha i a nawet sobie nic do picia nie wziąłem. Można powiedzieć w zasadzie, że już nawet na tej serii nie staram się grać realnie, bo po prostu już mnie zmęczyła ta seria. On tutaj ze screena zrobił. Dobra, poszedł screen. A może jeszcze z tyłu zrobimy screena. Trochę nam tu oprysku wyleci, ale... O, tak myślę, że będzie ok. Kolejny screen, dobra, poszedł. Także sobie lecimy. Patrzyłem na tamtej mapce właśnie, co sprawdzi-, pobrałem ją wczoraj w nocy w zasadzie, no w zasadzie dzisiaj, bo ona mi się chyba o czwartej rano pobierała. Jeszcze specjalnie dla was dzisiaj renderowałem ten filmik, jak już skończyłem e, ogólnie grać. <clears throat> Gdzieś tak około, teraz nie pamiętam dokładnie, ale coś około czwartej właśnie zacząłem renderować ten film. Nie wiem, ile on mu się dokładnie renderował, ale pamiętam, że się obudziłem o szóstej. Sprawdziłem, wyrenderowało się wszystko. Mm, wyłączyłem kompa i poszedłem spać dalej.
<clears throat> Także mówię, tamta seria będzie raczej taka bardziej polska. Typu właśnie Ursus, może jakiś Zetorek, zobaczymy. Takie mniejsze maszynki, takie maksymalnie myślę do stu pięćdziesięciu koni. Ja raczej nie powinniśmy nawet takich maszyn, bo tam nie ma takich dużych pól w zasadzie. E, ogólnie na razie nie będę wam zdradzał właśnie, co to jest za mapa. Ponieważ, no zobaczycie zresztą sami, nie? To nie wiem, po co ja to składam, ale dobra. dziesięć minut odcinka mamy, dziesięć i pół w zasadzie minut. No dobra. No, wyszło ok. <clears throat> Także żniwa niedługo, już tuż, tuż w zasadzie w kolejnym odcinku myślę. No, tu więcej raczej odcinków nie będzie teraz przed żniwami. No, nie wiem, żniwa się pojawią albo w poniedziałek, albo we wtorek, zobaczymy. Zresztą jak z Arkiem mi się uda nagrać odcinek. Kurde, widzicie, miałem prawie półtora miliona, zostało mi sto trzydzieści, prawie niecałe sto czterdzieści tysięcy. <clears throat> Także trochę tej kasy było. Ale kupiłem trochę jeszcze sprzętu. Między innymi właśnie kombajny zakupiłem, J C B, opryskiwacz, yy, przystawki, headery, jedną przystawkę do słonecznika. Jeżeli ktoś oglądał ostatni odcinek mniej więcej do połowy, końca, nie pamiętam. Tak mniej więcej gdzieś od połowy do końca, jak oglądał ktoś, to powinien wiedzieć, że właśnie z Arkiem planujemy słonecznik kosić. Na jedno pole zakupiłem właśnie. Zakupiłem pole numer dwadzieścia. Tam jest duże bardzo pole ze słonecznikiem. Będziemy właśnie z Arkiem chcieli zrobić taką akcję i ogólnie z Arkiem przemyślałem i postanowiliśmy z Arkiem żniwa zrobić w dwóch odcinkach, ale nie tak, że mm, z dwóch perspektyw, znaczy no w zasadzie tak, tylko że to będzie na tym, na tym polegało, że najpierw nagramy jeden odcinek u mnie, a potem od razu jeden za drugim po prostu i jeden za drugim i potem u niego drugi odcinek. Żeby jak najwięcej zrobić na tych odcinkach. To wyjdzie z godzina. Może, może trochę więcej. No muszę jeszcze jakieś przyczepy kupić z tego, co widzę, bo nie mam przyczep teraz wcale, w zasadzie sprzedałem te małe, bo one się już nie przydadzą. Mam J C B, J C B by się przydał w transporcie, bo jest bardzo szybkie. Także okej.
Nie, na raz tego nie wezmę. Kurde, szkoda. Chociaż? Może? To ciężko będzie. Dobra, wrócimy się najwyżej. Chociaż może nie. Nie, nie wiedziałem. <clears throat> Także co, już praktycznie pole skończone. W zasadzie wszystkie trzy pola skończyłem. Będziemy sobie powoli kończyć odcinek. No serio, duży jest ten opryskiwacz, bynajmniej jak dla mnie. No nawet spoko wygląda z tą J C B. Też fajnie w środku wygląda, fajnie ma wnętrze. Okej. No, pole skończone akurat. Pole skończyliśmy. Dobra, także lecimy sobie zaparkować. Także drogi widzu, jeżeli Ci się odcinek spodobał, daj łapkę w górę. Jeżeli oglądałeś do końca, możesz napisać, że oglądałeś do końca. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, zasubskrybuj, bo czemu by nie. Im nas więcej, tym lepiej. No i co, chyba na tyle. <clears throat> Z mojej strony. Także, dobra. Do kolejnego odcinka. <clears throat> Trzymajcie się. Cześć.